Zrób ze mną posiłki na 2 dni.
Dni.
Zaczynamy od drożdżówek, żeby ciasto zdążyło nam wyrosnąć.
Najpierw
Najpierw zrobiłam zaczyn, a kiedy zaczął pracować, dodałam pozostałe składniki. Zagniotłam ciasto w Thermomixie i odstawiłam do wyrośnięcia.
potem podzieliłam dodałam od
Na równe kawałki, dodałam do środka borówki, odstawiłam bułeczki do wyrośnięcia, a potem nasmarowałam je jeszcze jajkiem.
upiekłam
I zapakowałam w pojemniczki. Na kolejny posiłek robimy placki z łososiem.
zem
Zaczęłam od starcia i nasolenia cukinii, później przerobiłam ziemniaki, marchewkę, cebulę i czosnek i wszystko to wymieszałam razem.
jeszcze
Jeszcze jajko, przyprawy, mąka i całość wymieszałam razem, a następnie dodałam rozdrobnionego łososia. Na patelni rozgrzałam oliwę i usmażyłam sobie placuszki.
na
Siup do pojemniczków i gotowe.
ki
Jak widać, już w międzyczasie przygotowałam sobie zupę z mięsem mielonym.
wszystkie składniki
Składniki znajdziesz wypisane pod filmem. Ta zupa jest mega dobra i to moje ostatnie odkrycie, więc koniecznie musisz ją wypróbować.
tak
Kiedy jest gotowa, tylko przekładam ją do słoiczków i mam gotowe porcje. No i na ostatni